Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję szkła elastycznego od firmy 3mk, które już znajdziecie właśnie w sklepie firmy 3mk za około 50 zł, o ile się nie mylę. I dzisiaj właśnie chciałem Wam zrecenzować ten produkt. Tak więc przejdźmy sobie do samego pudełeczka. Zaczniemy sobie od takiej okładki. Pudełko było w takiej okładce, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Tutaj akurat mam napisane, że jest to szkło dedykowane do LG G3, ale z pewnością znajdziecie ten produkt do innych telefonów. Mamy tutaj informację, że szkło ma tylko 0,2 mm grubości. Jest to bezpieczne szkło nowej generacji, zachowuje pełną wrażliwość ekranu. No i montaż możliwy bez tych pęcherzyków powietrza. I tak, na tyle mamy również kilka informacji. Jest to bezpieczne szkło, to znaczy, że nie pobije się, nie popęka, co zaraz Wam zresztą pokażę. Mamy też informację o tym, że to szkło zachowuje bardzo podobną czułość dotyku jak samo szkło, które mamy na ekranie fabrycznie umieszczone, więc to jest jak najbardziej na plus. Oczywiście, tak jak Wam wspominałem, 0,2 mm grubości. Jest, powiedzmy, że potrafi uchronić nas przed takimi zarysowaniami zrobionymi przez klucze, monety. Bardzo fajna technologia, czyli fit in, czyli kiedy mamy nowe szkło przed naklejeniem, mamy z boku właśnie takie naklejeczki, dzięki którym możemy dopasować sobie szkło do ekranu i nakleić to na lewą, bądź w zasadzie chyba na lewą część obudowy i po prostu odpowiednio to sobie dopasować, więc to jest jak najbardziej bardzo fajne i ja z tego oczywiście skorzystałem. No i kolejna informacja, o której Wam już wspominałem, czyli montaż bez pęcherzyków powietrza. W zestawie dostajemy standardową informację, jak to zwykle bywa od firmy 3mk, jak powinno się nakleić ich produkt na ekran. Dostajemy również standardową ściereczkę. Bardzo fajne to są te ściereczki, po prostu jednym ruchem w dół bądź w górę możemy bardzo fajnie usunąć sobie kurz z ekranu, więc te ściereczki naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. No i tutaj mamy taką naklejeczkę, dzięki której możemy sobie usunąć kurz jeszcze przed naklejeniem. Ja nie skorzystałem z tego, ale wiadomo, jeśli to robimy w jakimś pomieszczeniu, które ma więcej kurzu niż zwykle to bywa, to można właśnie sobie tym bardzo łatwo usunąć jakieś drobiny kurzu.
I tutaj dostałem również taką próbeczkę do przetestowania. To jest właśnie próbka wyciętego tego szkła elastycznego i jak możecie właśnie zobaczyć, jak sama nazwa wskazuje, Flexible Glass, naprawdę tutaj jest to elastyczne i nawet przy jakiejś mocniejszej próbie tutaj połamania tego, tu się nic z tym nie dzieje, nie pęka tak jak zwykłe szkło. Testowałem również szkła od innych producentów, tam było 0,3 mm grubości, one nie były elastyczne i uwierzcie mi, kiedy po odklejeniu tego szkła z telefonu, już zużytego, próbowałem to sobie połamać i naprawdę popękało. Tutaj nie ma z tym problemu, więc można powiedzieć, że to szkło zachowuje i właściwości folii na ekran, i właściwości bardzo dobrego szkła, tak więc według mnie jest to bardzo fajne połączenie. Tak więc teraz przejdźmy sobie do moich wrażeń z użytkowania tego szkła. W tym momencie mam właśnie naklejone już od chyba miesiąca na moim LG G3, tak więc już używam tego szkła całkiem sporo. I zacznijmy sobie od moich wrażeń. Po pierwsze, czułość dotyku. Naprawdę to, co deklaruje producent, jest prawdą, czyli czułość dotyku nie jest obniżona i naprawdę palec tutaj jeździ po ekranie tak samo jak po zwykłym szkle, jakie mamy umieszczone. Co do samych wycięć, również firma 3mk zawsze robi idealnie wycięte folie, tak więc również z tym nie ma tutaj jakiegokolwiek problemu i wszystko wygląda tutaj po prostu świetnie. Ale mam zastrzeżenia co do rysowania się szkła i tutaj po pierwsze chyba można powiedzieć, że ma ono tą przypadłość z folii, czyli no po pewnym czasie tutaj drobne ryski powstają, ale naprawdę takie mikroryski, które widać dosłownie pod światło, ale powstają. Na innych szkłach, które testowałem, nie było tego problemu, tutaj niestety jest, więc takie minimalne ryski powstają, ale myślę, że w większości użytkowników to nie będzie przeszkadzać, mi także to nie przeszkadza, ponieważ widać to tylko i wyłącznie pod światło. Kolejna bardzo fajna rzecz to grubość, czyli 0,2 mm i tak naprawdę nie widać tego szkła, po prostu nie widać, bardzo fajnie to wygląda. I co ważne, tutaj nie trzeba robić takich zaokrąglonych krawędzi jak w większości grubszych szkieł, ponieważ jest na tyle cienkie, że nie powinno tutaj nas w palec w żaden sposób tutaj uszkodzić nam palca, więc pod tym względem jest bardzo dobrze. Również ma to swoją zaletę w przypadku stosowania case'ów, tak jak ja stosuję w przypadku swoich prywatnych urządzeń jakieś tam pokrowce, żeby nie porysowały się i to ma swoją zaletę w tego typu rzeczy, że dzięki temu, że szkło jest na tyle cienkie, po prostu case nie powinien nam go podwijać, tak więc również pod tym względem jest bardzo dobrze. Możecie zapytać oczywiście o to, czy ekran nie traci na jakości. Uwierzcie mi, że nie traci. Tak samo w przypadku przeźroczystych folii nie ma z tym najmniejszego problemu i żadnych tutaj strat jakości obrazu z naszego telefonu po prostu nie ma. Tak więc tak wygląda szkło Flexible Glass od firmy 3mk. Naprawdę jestem zachwycony tym produktem. Oprócz tej jednej wady, czyli tego rysowania się, naprawdę jest to świetny produkt i jak najbardziej Wam go polecam. Również takim lekkim zaskoczeniem i tutaj chciałem podziękować firmie 3mk było dostanie takiego właśnie prezentu i to wszystko przyszło w takim fajnym pudełeczku, był zestaw testera w 3mk Flexible Glass, więc tutaj gdzieś powinien Wam się pojawić taki urywek, jak to mniej więcej wygląda. To był fartuch testera, okulary laboranta, chyba jakoś tak to wyglądało. Był też bardzo fajny list, w którym napisane było, że Flexible Glass powstawało przez ponad 12 miesięcy, więc firma całkiem sporo pracowała nad uzyskaniem tak cienkiego szkła o takich właściwościach, o jakich Wam właśnie powiedziałem. Tak więc naprawdę bardzo dziękuję firmie 3mk za taki miły prezent i tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo polecam Wam szkło Flexible Glass. Tak więc to na tyle w tym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.